Dzień dobry widzowie, z tej strony oczywiście emelejt i jak wiecie, wyciekły nam umiejętności nowego agenta i dzisiaj taki trochę odcinek na spontanie, bo nie mam nic specjalnie przygotowanego pod to, żebyście mieli co oglądać, ale będę wam opowiadał o tych umiejętnościach i o wszystkim, co z tym związane, co do tej pory wiemy. Jak wiecie, też jest nowy akt, więc tak jak wczoraj mówiłem na streamie, mam dla was do wydania kolejne Battle Passy i dzisiaj na streamku gdzieś koło 14:30, zależy jak się wyrobię z tym odcinkiem, ale gdzieś koło 14:30 powinienem już wystartować ze streamem. Będziemy rozdawali kolejne Battle Passy dla was, więc jak chcecie, jak jesteście chętni, to zapraszam was na mojego streamka od 14:30. Dobra, lecimy. Tak jak mówiłem, nie mam nic przygotowanego pod to, żebyście sobie oglądali w tle, więc trochę sobie pobiegam, poskaczę, postrzelam do botów, porozgrzewam się, żeby być już gotowym na streamka mniej więcej. No i jak wiecie, wyszedł nam nowy akt, już jesteśmy w tym nowym akcie przez cały czas. I nie mamy ani nowego agenta, ani żadnej nowej mapy, więc to jest coś, no w sumie co ostatnio już nas spotykało, jakieś parę razy to się zdarzyło, że tych nowości nie było, ale jest ważny punkt na ten temat tutaj w tym wszystkim, dlatego że we wrześniu ruszają Championsy, czyli Valorantowe Mistrzostwa Świata. No i wiemy, że już niejednokrotnie w przypadku poprzednich imprez zdarzało się również tak, że Riot po prostu podczas tych wydarzeń, czy podczas finałów tych wydarzeń na przykład likował nam czy to jakieś umiejętności, czy jakiś nowy content związany z nadchodzącym nowym patchem, aktem, czy z nadchodzącymi nowymi zmianami. Wydaje mi się, że w tym przypadku będzie dokładnie tak samo. Championsy kończą się chyba 19 czy 20 września, więc wydaje mi się, że do tego czasu prawdopodobnie poznamy już jakieś kolejne przecieki, bo pewnie te pliki będą już gdzieś tam przygotowane, te filmy będą już nagrane, te cinematiki i tak dalej związane z nową zawartością, z nowym agentem prawdopodobnie. Więc jak to będzie już nagrane, to prawdopodobnie wcześniej, przed tym 20 września poznamy już jakieś przecieki, już jakieś screenshoty gdzieś tam wyciekną, być może poznamy nawet wygląd umiejętności, czy wygląd samego agenta, bo na razie wciąż go nie znamy. I na pewno obejrzymy jakiś cinematic, który nam te umiejętności będzie już prezentował, będzie można je obczaić prawdopodobnie, jak one wyglądają w gameplayu. A samego agenta prawdopodobnie ujrzymy dopiero w kolejnym patchu. Ale umiejętności, mamy już przecieki tych umiejętności, no i właśnie przejdźmy sobie w końcu do najważniejszej kwestii. Po pierwsze, bubble, czyli po polsku tłumacząc bąbelek. Ja sobie tutaj odpalam telefonie, żeby niczego nie pominąć. To jest umiejętność, którą rzekomo mielibyście jakby wyjmować, wchodzić w taką stan takiej fazy, tak jest przetłumaczone, czyli nie wiem, czy to będzie tak jak Astra, wchodzi w Astral i wtedy moglibyście takiego bąbelka rozstawiać. Co ciekawe, ten bąbelek jest nieprzenikalny, czyli nie będzie go można, innymi słowy mówiąc, przeskanować z karabinu, no nie? Z Vandala, czy z Fantoma, czy z jakiegokolwiek innej broni, nie będzie przez niego można po prostu strzelać. Coś jak przez walla Astry, więc prawdopodobnie ability będzie przez tego smoke'a przechodziło. I właśnie mówię smoke'a, a tak naprawdę nie wiem, czy to będzie, nie wiemy, czy to będzie smoke. No według wszystkich zapowiedzi, według wszystkich rozkmin, które były, no nowym agentem miał być smoker, tak? Nowy agent miał być smokerem, więc no prawdopodobnie jest to jakiś rodzaj smoke'a, trzeba tak spekulować, no bo nie wiem, jak inaczej mielibyśmy się do tej umiejętności odwoływać, także dosyć ciekawa sprawa, że mielibyśmy smokera, który mógłby rozstawiać swoją bąbelek, ten swój bubble i nie dałoby się przez niego skanować, no nie? Bo nie mógłby on być moim zdaniem Nieprzenikalny w pełni, no bo wyobraźcie sobie, że dostajecie takiego nieprzenikalnego smoka w pełni na jakieś wąskie przejście, no i po prostu nie możecie przez niego przejść, nie? I nie da się na przykład go zniszczyć. Także to byłoby no zbyt OP i zbyt nie pasowałoby raczej do Valoranta, do gier FPS. Wydaje mi się, że to, że on będzie nieprzenikalny, nie będzie się przez niego dało strzelać, to jest już duży i tak duża nowość. Też o tych wszystkich umiejętnościach wam mówię, ale musimy troszeczkę brać je jeszcze tak z lekką dozą, być może niewątpliwości, ale musimy liczyć się z tym, że te umiejętności mogą jeszcze ulec zmianie, no bo ten agent w tym momencie jest na tym samym stopniu rozwoju, według tego, co mamy napisane tam w przeciekach, że ten agent jest w tym momencie na tym samym stopniu rozwoju mniej więcej co Fade, a Fade w tym momencie również miał umiejętności, które potem jeszcze troszeczkę się pozmieniały, zanim weszły do gry. Gdzieś tam jakby ten główny zamysł pozostał pod ten sam, ale gdzieś tam jakieś takie szczegóły, które trzeba było zmienić, to jeszcze się pozmieniały, były dostosowywane, żeby bardziej to pasowało do Valoranta, do gameplayu. Także to jest ta pierwsza umiejętność. Aha, i jeszcze ludzie spekulują niektórzy, że to ma być to jakaś tarcza, którą ten agent miałby na siebie zakładać, czy gdzieś na kogoś innego, czy gdzieś w jakimś miejscu miałby ten agent tego używać. I właśnie, że ta tarcza miałaby chronić przed strzałami. No nie wiem, ciekawa opcja. Wyobraźcie sobie, że na przykład, nie wiem, plantujecie spajka, macie tą tarczę i po prostu stawiacie ją przed sobą, broicie i przeciwnicy nie są jej w stanie przeskanować, nie? I ona na przykład trwa 10 sekund, więc jesteście w stanie zbroić to do końca całą pakę. Ale nie wydaje mi się, no jeżeli to ma być smoker, to musi mieć jakiś rodzaj smoka. <clears throat> Tylko też ciekawa opcja, że jeżeli nie da się go skanować, to czy on będzie miał jakieś inne wartości, które będą mu odbierały troszeczkę, no nie? Typu, że na przykład ten smoke nie będzie trwał 15-17 sekund, tylko na przykład, nie wiem, 7, no nie? Że będzie dużo krótszy po prostu. No ale zobaczymy. Następna umiejętność, już wam czytam jaka jest. Następna umiejętność to jest Q, czyli Tartarus Pit. Nie wiem, jak to przetłumaczyć na polskie, jak ktoś wie, to napiszcie w komentarzach. Generalnie chodzi o to, że wyjmujecie taką wyrzutnię i strzelacie po prostu z tego Tartarus Pit. <laughs> Nie wiem, jak to przetłumaczyć. I wydaje mi się, jakby patrząc na ten opis, że najłatwiej zwizualizować to sobie będzie w ten sposób, żeby zrozumieć mniej więcej, o co to może chodzić, że to będzie, że wyobraźcie sobie, że macie stuna neon, gdzie to się bierze, że macie stuna neon na przykład i to jest ten wasz Tartarus Pit, kurde, misklik. I strzelacie nim w jakieś miejsce i w tym miejscu, w którym jakby on wybucha, czy gdzieś tam trafia, to zadaje damage przeciwnikom i jeszcze ich spowalnia. Czyli takie połączenie Mołotowa ze slowem. Tak tam moją po prostu logikę na chłopski rozum, że tak powiem, tak to można zrozumieć, że tam, gdzie to wystrzelicie, tworzy się prawdopodobnie jakiś obszar przez chwilę, który będzie zabierał damage, robił damage przeciwnikom i będzie ich spowalniał. Też pytanie, ile taki Mołotow może trwać. No to wszystko jeszcze się przekonamy, bo szczegółów jeszcze nie znamy. Kolejna umiejętność, Vision Taker. Tutaj też nie podejmę się tłumaczenia, ale jak wam opowiem, o co chodzi, to myślę, że zrozumiecie jak najbardziej, o co w tej umiejętności może chodzić. Chodzi o to, że wyjmujecie wyrzutnię właśnie tego Vision Taker, wyrzutnię tej ściany, to jest teoretycznie ma być ściana, no i strzelacie taką ścianę, no nie? Strzelacie taką ścianą I przeciwnicy, kiedy przez tą ścianę przechodzą, będą przez ułamek sekundy, czy przez tam jakiś krótki czas trwania, jest napisane briefly, więc chyba po prostu przez bardzo krótki czas trwania, bardzo na chwilę, będą po prostu oślepieni, jakby stracą swoją wizję. Ta ściana będzie odbierała im wizję, nie będą jakby nic widzieli. Tu jest napisane distortion, czyli no dystorsja, czyli wiecie, takie rozmycie obrazu, czy po prostu, no jakby nie wiem, czy to będzie działało jak flash, czy właśnie takie mocne rozmycie obrazu, że po prostu generalnie nic nie widzicie. Tutaj jeszcze jest napisane w tych leakach, w tych notkach, oczywiście wszystko jest z profilu Valorant Leaks, na Valor Leaks na Twitterze, że wystrzeliując z tej wyrzutni, wyjmujemy jakąś, wystrzelamy jakąś małą linię. Ale wydaje mi się, że to może być jakiś błąd, bo no imagine, że wyjmujecie jakąś wyrzutnię i strzelacie małą linię, to nie wiem, ona by się unosiła na jakiejś wysokości, jak na przykład potykasz Cyphera, no ale to przez nią, przez taką kreskę, linię, to i tak przeciwnicy mogą was strzelać, no nie? Więc dużo bardziej jak na Smokera realne by mi się wydawało, że to będzie po prostu ściana, bo tu też jest napisane w pierwszym zdaniu jest napisane, że distortion wall. Więc wydaje mi się, że to bardziej będzie odnosiło się do jakiegoś rodzaju ściany, tylko nie wiem, czy ona będzie tak jak na przykład długa, jak Neon czy Viper, ta ściana, czy na przykład po prostu to będzie taki shield, który będziecie mogli postawić w takim na przykład wąskim przejściu, taka tarcza i że jak przeciwnicy przez to przejdą, to tracą swoją wizję, no nie? To też nie wiem do końca tutaj nie jest wyjaśnione. No ale w każdym razie ciekawa umiejętność, bo no, to może być konkurent na przykład dla Viper, no bo wyobraźcie sobie, że ten agent ma walla tak jak Viper i jak przechodzicie przez walla Viper, to tam dostajecie te debuffy, a tutaj jak przejdziecie przez walla tego agenta, no to totalnie ślepniecie. Więc to też spoko. I więc wydaje mi się, że to może nas już kierować w stronę tego, że być może ten agent również, skoro tutaj mamy napisane, bo tutaj są charger, czy jakieś ładowarki, wyrzutnie, wystrzały, więc być może te umiejętności tego agenta też będą miały jakieś swoje takie ładunki, wiecie, taką moc elektryczną, czy nie wiem, jakąkolwiek inną moc, którą będą zasilane, tak jak w przypadku Viper są to toksyny. I być może właśnie ten bubble, ten bąbelek, czy ta tarcza przez jakiś czas będą mogły być podniesione, kiedy skończy się wam ładunek, no to one opadają, znowu musicie naładować ładunek i znowu będziecie mogli je podnosić do góry. Wydaje mi się to dosyć sensownym wytłumaczeniem. No i przechodzimy sobie do Ultimate'a. Ultimate to jest golem, czyli nawet nie wiem, na jakim agencie wam to przedstawić w sumie. Być może przedstawimy sobie to na jakiejś Skye, załóżmy, albo na Skye załóżmy. I golem polega na tym, jest to wasz ultimate, że wyjmujecie taką umiejętność, tak jak na przykład ptaka, czy tego wilka, czy psa, nie wiem, jak to się nazywa. Stawiacie ją w danym miejscu i przeciwnicy, czy wasi teammateci w danym obszarze, właśnie nie przeciwnicy czy teammateci. Stawiacie tego golema w danym miejscu, załóżmy tutaj na środku, tak? I on ma jakiś obszar działania Z tego, co tu jest napisane, i wszyscy wasi sojusznicy w obszarze działania tego golema dostają buffa do regeneracji, czyli po prostu prawdopodobnie będzie odnawiało im się HP. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy to będzie tak jak po healu Sage czy Skye, czy po prostu na przykład przez 15 czy 20 sekund oni ciągle będą mieli tego buffa do regeneracji i na przykład ktoś im zadaje damage, oni się insta leczą, no nie? Chociaż to wydaje się troszeczkę OP. A dla odmiany przeciwnicy w tym obszarze będą dostawali debuffa do rozpadu, czyli to, co macie właśnie od Viper i też chyba od ulta Fade. I to by było na tyle z tych umiejętności, ale mamy też tutaj taką adnotację, właśnie to, o czym wam mówiłem, że musimy spodziewać się tego, że część z tych umiejętności jest taka bazowa, powiedzmy, że to jest bazowe przedstawienie tych umiejętności i one mogą jeszcze w trakcie ulec zmianie. Także to być może jakieś small adjustments będą do tego robione. No i tak jak teraz widzicie na tym screenie, to jest dziwna rzecz, dlatego nawet napisane jest tutaj w tym poście, który czytam, że to jest zastanawiające albo dziwne, że jak widzicie, ten agent wciąż nie ma jeszcze swojego modelu w grze. Macie takie niebieskie ręce, które po prostu, no pusty model, tak nie jest jakby przedstawiony wygląd tego agenta potencjalny. Także to jest dziwne, dlatego że na przykład, tak jak mówiłem, nawiązywałem wcześniej do Fade. Fade na tym etapie rozwoju już miała dawno swój model w grze, już kiedy wyciekły, pamiętacie, screen z umiejętnościami Fade, no to widzieliśmy jej po prostu jej ręce, jak one będą wyglądały i faktycznie potem to się potwierdziło w gierce, wyglądały identycznie. Także to by było na tyle z umiejętności tego agenta. Podsumowując, będzie to agent, który będzie miał, prawdopodobnie będzie smokerem, no bo tak mówiły wszystkie spekulacje, będzie miał tego bąbelka, ten nieprzenikal pęcherzyk, bąbelek, czy jak zwał, jak zwał, tego smoka. Będzie miał swojego walla, który będzie otwierał wizję przeciwnikom, kiedy będą przez niego przechodzić. Będziecie mieli Tartarus Pit, czyli slowa połączonego z mołotowem. Nie wiem, to być może jest po prostu takie jakby wilczy dół, można to nazwać, wydaje mi się. Czyli tak jakby, nie wiem, może zapadnia po prostu, że przez chwilę będzie was slowowało, żeby przez to przejść, plus zabierało wam damage. No i na ulcie macie golema do retake'owania na przykład, który daje wam buffa do regeneracji, a przeciwnikom debuffa do rozpadu. To by było na tyle z opisu tych umiejętności. Moim zdaniem skromnym, niektóre z tych rzeczy brzmią dosyć mocno OP, ale jak wiecie, często jest tak, że nowy agent, kiedy wychodzi, to wszystkim się wydaje OP, czasami faktycznie troszeczkę OP jest, ale szybko nadchodzą jakieś nerfy czy poprawki, żeby go zbalansować. Czasami troszeczkę dłużej niż szybko, ale wiecie, jak to jest. Także to by było na tyle. Przypominam wam właśnie o tym, że dzisiaj jeszcze na streamku, jeżeli chcecie wygrać Battle Passy, no to widzimy się około 14:30. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie, czy ten agent wydaje wam się OP z opisu, czy macie jakiś inny pogląd na te umiejętności, być może jakoś inaczej sobie to wyobrażacie.
No i czy waszym zdaniem to właśnie będzie Smoker, czy być może jakiś inny agent. Dobra, rozgadałem się, mam nadzieję, że w miarę ten odcinek wyjdzie jakiś spoko. Sorry, że tak bez przygotowania jakby w tle, że nie macie deathmatchu przygotowanego i sobie strzelam i biegam po strzelnicy, ale chciałem, żebyście to mieli już przekazane te najnowsze leaki. A gdybym miał jeszcze nagrywać deathmatch i tak dalej, to pewnie by dopiero jutro ten odcinek się ukazał, a tak to już macie wszystko wyjaśnione, wszystko już wiecie. Także czekamy teraz na Mistrzostwa Świata, czekamy na koniec tych Mistrzostw Świata i prawdopodobnie w trakcie ich trwania już będziemy dostawali jakieś kolejne przecieki związane z nowym agentem. Dobra, to było na tyle. Jak odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz dla zasięgu i widzimy się na streamku. Dzięki za oglądanie. Dobra.